Jest poniedziałek i dzisiaj nie mam za bardzo humoru. Wyjeżdżam dzisiaj z Bydgoszczy na praktyki, bo niestety w Bydgoszczy mi się nie udało ich ogarnąć. Więc muszę tutaj całe mieszkanie przygotować do wyjazdu. Mm, I co jeszcze? Wczoraj spędziłam cały wieczór, w sumie całą noc na oglądaniu TikToków i stories na Instagramie mm, z tych wszystkich koncertów, które były w tym tygodniu, czyli z Beyoncé, z Openera, no i z Harry'ego Stylesa. I ogólnie trochę mi już było <laughs> nie najlepiej. No szkoda mi po prostu, że nie pojechałam na żaden, na żaden koncert. Na Harry'ego chciałam kupić bilety, jak um, trafiły do sprzedaży, ale wtedy nam się nie udało. Zostały tylko same jakieś takie super drogie. Na Beyoncé już też prawie kupowałam, bo widziałam, że ceny spadają przed koncertem. No tam nie było dużo wykupionych miejsc, ale, no ale jakoś w końcu stwierdziłam, że dobra, to nie. E, jakoś zawsze mi jest szkoda wydać na te koncerty. No a potem tak żałuję. No ale to też zawsze nie tylko sama cena biletu, ale też dojazd i nocleg i tak dalej, więc to jest trochę większy wydatek <laughs> niż sam bilet. Raz w życiu byłam w ogóle na koncercie i to jeszcze nie był taki koncert jednego artysty, tylko to było na festiwalu w Berlinie. I wtedy tam na przykład była Billie Eilish i twenty one Pilots i w sumie tam jechałam dla Billie Eilish. I to jest chyba jedna artystka, że jak będzie miała koncert w Polsce, to ja muszę, muszę na nim być. I wtedy nie będę wymyślała, że ym, trzeba wydać na nocleg, trzeba wydać na dojazd. Ja muszę być na tym koncercie, bo nie przeżyję tego, jak na nim nie będę. Dobra, to nie jedyne powody, dla których mam dzisiaj średni humor, ponieważ tak, zaplanowałam sobie, że wyjdę y, ubiorę dzisiaj spódniczkę. Ubrałam spódniczkę, tylko że jest strasznie zimno, więc musiałam też ubrać rajstopy, długi rękaw. Chciałam się tak ubrać już letnio, a widzę, że nic z tego nie wyjdzie. Idę zaraz na wgląd do mojej karty odpowiedzi z egzaminu, żeby podliczyć sobie punkty, no bo wiecie, zawsze tak się może zdarzyć, że tam ktoś się pomyli, czegoś nie zauważy, więc jak macie niezaliczone, to zawsze warto jest się przejść, przeliczyć sobie samemu punkty i tam posprawdzać wszystko. Więc właśnie to zrobię. Potem idę do lekarza. No, to tak na razie to chyba tyle takich ważniejszych rzeczy. No i jeszcze rano właśnie stwierdziłam, że dobra, to już wczoraj jak tak siedziałam długo, dobra, to spróbuję zrobić jeszcze dzisiaj te drożdżówki upiec. Kolejny raz, no bo tam się ciasto nie robi się długo.
I dzisiaj rano je upiekłam, ale ciasto wyszło tragiczne i nie wiem dlaczego. Wydaje mi się, że to może być dlatego, że użyłam po prostu innego jajka marketowego, bo już nie miałam takich fajnych, co mi mama zawsze przywozi. I to może przez to, bo to ciasto całe się rozrywało, jak chciałam tam nakładać jagody do środka. Wszystko się rozrywało, nie chciało się zalepić, więc te jagodzianki są takie w połowie otwarte i już jedną smakowałam i ogólnie są dobre, to ciasto jest lepsze, rzeczywiście nie smarowałam ich jajkiem, tylko samym mlekiem i też wyszło lepiej. Zrobiłam tą kruszonkę ym, taką zwykłą, z normal- nie spalonego masła, tylko tą taką zwykłą, nie dodawałam tam soli, więc też wyszła super, ym, ale jagody trochę wyszły kwaśne. Nie dodawałam do nich skrobi ziemniaczanej i rzeczywiście są mniej żelkowate, ale następnym razem chyba muszę dać trochę więcej cukru. A dzisiaj też wychodzi ostatni, już ja w ogóle myślałam, że będzie więcej tych odcinków, ale dzisiaj wychodzi ostatni odcinek Idola, więc sobie go wieczorem obejrzę i mam nadzieję, że na tym filmie jeszcze ym, nagram moją opinię o całym serialu. Dobra, wydaje mi się, że musimy się zbierać. Mam wrażenie, że wszystko jest dzisiaj przeciwko mnie, bo byłam przekonana, że mam y, lekarza, alergologa. Pozdrawiam osobę z alergią. Że mam alergologa na trzynastą, najpierw sobie pójdę na wgląd do tej pracy, potem do alergologa. Otóż nie, bo alergologa miałam na dziesiątą trzydzieści i jak wychodziłam z domu na wgląd, to wtedy właśnie to zobaczyłam i zamówiłam taksówkę, zdążyłam wszystko zrobić. Najpierw pojechałam do alergologa, potem na ten wgląd. Na wglądzie niestety nie znalazłam sobie żadnych dodatkowych punktów. Potem jeszcze byłam mm, w galerii. Chciałam przymierzyć top taki biały bez ramionczek. Inny niż ten, który przymierzałam tam na filmie, ale, ale akurat go nie było, ale ten chyba nawet jest fajniejszy, taki pomarszczony materiał. Przeszłam przez miasto, kupiłam jagodziankę, więc będzie test, chociaż coś dobrego. I wróciłam na pieszo do domu, bo chciałam pójść na przystanek autobusowy. Okazało się, że cała trasa jest wyłączona, bo robią jakieś remonty. Mój dzisiejszy dzień to jest taka emocjonalna sinusoida, bo po prostu raz tam tak, mam taki zjazd emocjonalny i mówię, nie no Boże, wszystko pod górkę. Teraz inni tak inni zdali, już mają wakacje, a ja teraz też będę musiała to poprawiać. I to naprzemiennie jest z takim wewnętrznym boosterem, że dziewczyno, ogarnij się, dasz radę, nie takie rzeczy już przechodziłaś. Naprawdę, było tyle przeszkód, już w zeszłym, nie wiem, czy to kiedyś mówiłam, ale ja na pierwszym roku, teraz jestem po, po drugim roku studiów, na pierwszym roku studiowałam w Zielonej Górze, bo tylko tam się dostałam.
A bardzo mi zależało, żeby pójść tak od razu na ten kierunek. Yy, I założyłam sobie, że się przeniosę. I było tyle przeszkód. Tyle przeszkód w tym, żebym się przeniosła. I ze wszystkim sobie poradziłam. Ale też zauważam, że te wszystkie zjazdy emocjonalne to jest wtedy, kiedy ja się do kogoś porównuję, że o, a ktoś ma tak, a ja mam tak. Wtedy ja się czuję źle. A jak ja się porównam ze sobą i sobie zobaczę, że w mojej sytuacji to jest wytłumaczalne, to się bierze z tego, a to sobie tak i tak i tak, to wtedy wszystko jest poukładane i wtedy czuję, że nad wszystkim panuję, wszystko ogarniam, dam radę wszystko zrobić, ale jak porównam się z kimś innym, z kimś obok, to wtedy ja czuję się słaba, gorsza i w ogóle masakra. Więc to jest taki reminder też dla Was, żebyście się nie porównywali, nie ma co się załamywać. Kupiłam tą mm, jagodziankę w... To jest raczej taka budka z pączkami, mocno nadziane i sobie przetestujemy. Jest bardzo mięciutka, całkiem spora. Wygląda w ten sposób i słuchajcie, ile ona może kosztować? Ta ostatnia z, z kawiarni, z Landschaftu kosztowała szesnaście złotych. Ta to jest pół ceny, osiem złotych. Ym, znajdę nożyk. Ym, przekroję chyba na pół, co? Zobaczymy, jak wygląda w środku. Jest też z lukrem. Ja nie lukrowałam swoich. Wygląda tak, ale mogłam je polukrować. Ta z Landschaftu też była z lukrem. Ja swoje jem ewentualnie z cukrem pudrem albo bez niczego. Tego nadzienia no nie jest jakoś mega dużo, ale ta mm, jagodzianka jest ogólnie taka spłaszczona. Zobaczmy, powiem tak. Ma bardzo dużo słodkiej kruszonki i słodkiego lukru, przez co dla mnie jest trochę za słodka. A tych jagód nie jest też tak dużo. Tutaj trochę więcej. Dla mnie jest zdecydowanie za mało jagód i za dużo lukru. Ale przynajmniej ciasto nie jest suche, tylko jest takie mięciutkie, bo kiedyś jadłam taką jagodziankę, gdzie prawie nie było w ogóle jagód i była ultra sucha. I to była najgorsza jagodzianka w moim życiu. Patrzcie, ile jest ciasta z kruszonką i lukrem, a ile jest jagód. Jestem trochę zawiedziona, bo nazywają się nawet mocno nadziane, więc powinna być mocno nadziana i w ogóle już kiedyś kupowałam od nich pączki i one naprawdę mają mega dużo kremu w środku, tam marmolady, a ta jagodzianka nie ma akurat tego. Jest strasznie słodka.
Znalazłam w Lidlu jagodziankę, więc stwierdziłam, że koniecznie muszę ją wziąć, żeby zrobić test. Ta jagodzianka ma kruszonkę, ale ma jej niewiele i tak wygląda w środku. Porcja jagód nie jest mm, zniewalająca, jest ich całkiem mało, ale weźmy pod uwagę to, że ta jagodzianka kosztowała dwa dziewięćdziesiąt cztery. Przypomnę, jagodzianka z kawiarni szesnaście złotych, jagodzianka z budki z pączkami osiem złotych, jagodzianka z Lidla dwa dziewięćdziesiąt cztery. Ja bym dała tutaj więcej jagód, bo dla mnie to jest za mało, ale ktoś tutaj lubi takie proporcje, jak jest mało jagód. Ja jednak dałabym więcej i coś słodkiego na wierzch może. Ale ogólnie jest bardzo dobra. Myślę, że biorąc pod uwagę tą cenę, to jest naprawdę spoko jagodzianka. I muszę dzisiaj jeszcze poedytować sobie film. I może dzisiaj sobie właśnie obejrzymy ten ostatni ym, odcinek Idola. Byłoby spoko. Jestem po ostatnim odcinku Idola i szczerze mogę powiedzieć, że to był chyba najlepszy odcinek, ponieważ um, postać um, The Weeknda, Tedros, się najmniej odzywał i już tam nie rządził, więc um, ten odcinek wyszedł najlepiej. I ogólnie właśnie słyszałam różne opinie, um, że się ludziom nie podoba ten serial i że w ogóle jest średni i nie chcą dalej go oglądać, a szczerze wam powiem, że ja, jak będzie drugi sezon, to ja będę go <laughs> oglądała, więc nie wiem, może to jest jakaś niepopularna opinia, ale jak wyjdzie drugi sezon, to będę oglądała. Jeszcze ostatnio widziałam, że na Netflixie wyszedł nowy sezon Wiedźmina i sobie odpaliłam pierwszy odcinek, żeby tam popróbować to obejrzeć, ale to jest tak okropnie nagrane. Ja czytam te książki na bieżąco, w sensie jestem tak mniej więcej w połowie serii, bo książki mi się podobają i tak co jakiś czas sobie do nich wracam, ale ten serial jest okropny, w ogóle jakby nie czuć takiego vibe'u, jak ma, jak ma książka. I jest mega nudny, pomimo tego, że ja znam wydarzenia z książki, to te wydarzenia w filmie wydają mi się strasznie chaotyczne i w sumie nie wiem, co jest, kto jest kim, co się aktualnie dzieje. Mam wrażenie, że bohaterowie są okropnie, w sensie aktorzy, są okropnie dobrani do swoich ról, w ogóle jakby nie pasują do tych moich książkowych wyobrażeń. I obejrzałam połowę pierwszego odcinka i stwierdziłam, że nie ma sensu, jest tak nudne, że, że nie, nie wiem. Ale ch- chyba dużo osób tak twierdzi, że ten serial im bardzo, bardzo, bardzo nie wyszedł. A szkoda, bo mogłoby być to bardzo fajne. Nie pamiętam, na czym kończyłam ostatnio nagrywać, ale dzisiaj odebrałam dwie paczuszki z paczkomatu. I pierwsza jest z Zary i mam taki topik.
Chyba już go pokazywałam, jak go mierzyłam. I kurde, on jest fajny. Bardzo mi się podoba ten top. On jest taki krótszy, więc tutaj nie nachodzi, bo jeszcze zamówiłam. Jeszcze zamówiłam taki, który jest dłuższy. Nie jest taki śnieżno-biały, tylko kremowy. Też jest bardzo ładny. Ma taką jedną falbankę na środku. Też jest piękny. Przez to, że jest dłuższy, tutaj z tyłu się tak dziwnie mi zagina i jest też taki bardziej opinający, więc ten oddam. Ale zastanawiam się, czy nie zostawić sobie tego. Tu mam lustro. Bo i pasuje do jeansów, i do spódniczek. Przyszła mi też ym, paczuszka z Pull and Beara. I w niej zamówiłam sobie sandałki, które jak wiecie szukam już od jakiegoś czasu. Jedna to są takie, to jest rozmiar czterdzieści. Są takie sandałeczki i są piękne. Ogólnie chciałam zamówić sobie inne, tylko nie było rozmiaru. Wzięłam czterdzieści jeden, bo uznałam, że a może będzie dobrze. I te drugie są takie, z taką zapiętką. I to jest czterdzieści jeden, ale powiem Wam, że super na mnie pasuje, więc je zdecydowanie zostawiam, bo te z tymi dwoma paseczkami też są ładne i też są całkiem wygodne, ale ta zapiętka, ten paseczek na pięcie, wydaje mi się, że jest tak o tyle wygodny, że ten but mi nie zleci z nogi. Więc sobie je zostawiam, już Wam pokazuję, jak wyglądają na mojej nodze, tylko sobie muszę jakiś kadr wybrać.